Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa w kolejny niedzielny dzień, czyli witam Państwa w programie na temat savoir vivre. Dzisiaj nadal będę odpowiadał na Państwa pytania z zeszłego roku. Program będzie poświęcony problemowi savoir vivre i zwierzęcość. Nim jednak przejdę do tego tematu, to chciałem odpowiedzieć na dwie uwagi, dwa pytania, które nie potrafię przypisać do żadnego programu, bo jak zebrałem te wszystkie pytania pod koniec roku, no to je pogrupowałem i wyszło mi tam z 6 programów, a te dwa pytania nie pasowały do niczego. Pierwsze pytanie jest natury językowej i religijnej. Nie bardzo savoir vivre, ale odpowiem na nie. Kiedyś doktor mówił, znaczy ja, że człowiek nic nie stwarza, tylko wytwarza, tylko Bóg stwarza. Czy słowo kreować nie jest synonimem stwarzać? Czy powinniśmy z szacunku do Boga usunąć terminy kreator mody, kreacja? No, gdybyśmy w świecie savoir vivre zaczęli mówić twórca mody, czy wytwórca mody i zamiast kreacja mówić wytworzona część ubioru, to byśmy byli przyjmowani ze zdziwieniem albo ktoś za naszymi plecami popukałby się w czoło. Termin stwarzać i termin kreacja, odnoszący kreować, odnoszący się do ubiorów, no to jest język techniczny. Natomiast oczywiście, jeżeli dzisiaj mówi się o kreatywności, to mnie nóż się w kieszeni otwiera, bo to jest właśnie takie pogańska próba przypisania człowiekowi cech Boga. Natomiast nie jest to problem religijny, tylko jest to problem językowy. Kiedy zacząłem studiować w Akademii Teologii Katolickiej, to wszyscy praktycznie profesorowie nam do sytuacji, w której użyliśmy tego słowa, niewłaściwie od razu się odnosili, prawda? Mówili, proszę nie używać słowa stwarzać, stwarza, ktoś coś stwarza w odniesieniu do człowieka, bo jest to nieprecyzyjne i niewłaściwe użycie terminu. Termin stwarzać jest terminem, który możemy odnosić tylko do Boga. Dlaczego? Dlatego, że termin stwarzać w języku łacińskim, w języku polskim, w każdym innym języku oznacza robienie czegoś z niczego. To znaczy nie to, że robimy coś z nicości, prawda, tylko czegoś nie było w ogóle i teraz nagle to jest i to jest za sprawą kogoś. Kogo? Tylko może być Boga. Ale jeżeli ktoś użyje nieprawidłowo, nieprecyzyjnie językowo tego terminu, no to nie jest to obraza Pana Boga, tylko jest to po prostu brak precyzji w języku. Można mu na to zwrócić uwagę, ale tylko wtedy, jeżeli będziemy wiedzieli, że się nie obrazi. Prawda? No i drugie takie pytanie. W jednej ze scen filmu Kariera Nikodema Dyzmy główny bohater czyta w podręczniku Savoir Vivre, że elegancki pan kupuje na ślub lakierki zawsze o jeden numer za duże. Czy to prawda? Znaczy, nie ma takiego wskazania savoir vivre. Chodzi o lakierki, które, znaczy jest mowa o lakierkach, ponieważ ich się używa do smokingu, czy do fraka, przede wszystkim do fraka, na ślub frak. I teraz uwaga, znaczy nie wiem, czy to reżyserowi, scenarzyście, czy Dołędze Mostowiczowi chodziło o takie podśmiewanie się z savoir vivre. Uwaga jest sensowna, znaczy sensowna, no nie mogą być lakierki za duże, za bardzo za duże, bo po prostu no, będą latać na nogach, natomiast sensowne jest oczywiście, żeby nie były za małe, no bo będą z tego negatywne skutki. I tutaj może nie w podręcznikach savoir vivre, ale w podręcznikach związanych z ubiorem stylistów, chociaż w podręcznikach savoir vivre też spotkałem takie informacje dotyczące butów, że no kobiety robią takie błędy, dwa błędy robią w stosunku do butów. Znaczy po pierwsze kupują buty na jakąś uroczystość, na przykład na czyjś ślub, na przykład świadkowa, i zakładają je na ten ślub, no i czy jakieś uroczyste przyjęcie, i zakładają na to przyjęcie. No i efekt jest taki, że oczywiście te buty są niewygodne, bo nowe buty muszą być niewygodne, one się rozchodzą, dopasują się do stopy, chyba że kupujemy buty, jak to się robi w tym prawdziwym świecie savoir vivre, że tylko szyte na miarę, prawda? Inne będą na początku niewygodne. No i teraz co robią kobiety? Nogi je bolą, nogi im puchną i ściągają te buty pod stołem, prawda? Jedną nogą ściągają jeden but, drugą nogą opierają o but i ściągają. No i wreszcie się dobrze czują, tylko później jest problem, że nie mogą założyć tych butów, bo nogi im spuchły. No i teraz problem, mają wyjść bez butów spod stołu, mają wyjść, znaczy mają wyjść, odejść od stołu bez butów, trzymając buty w ręce, czy mają wyciągnąć te buty i zakładać na oczach ludzi, prawda? No robi się nieprzyjemnie, nieelegancko. Natomiast ja sam przy okazji, tak uwaga na marginesie, <laughs> zauważyłem <laughs> coś takiego, taki błąd kobiet, że właśnie kobiety kupują nowe buty na nogi, nie oglądają ich, na ślub, przepraszam, nie oglądają ich dokładnie, zakładają, no i teraz głównie dotyczy to świadkowych i rodziny siedzącej w pierwszym rzędzie. Byłem na wielu ślubach, no i teraz wszyscy klękają w pewnym momencie i co się ukazuje? Ceny, bo ceny są przyklejone na podeszwach. No dobrze, przechodzimy do właściwego tematu programu. Wywołał to pan, który podpisał się Dawid Ustaszewski. Mam dla pana profesora dość ciekawe, no nie jestem profesorem, ktoś mi zwrócił uwagę, że nie reaguję na to, jak ktoś mówi do mnie profesor, ksiądz Jochemczyk mówi do mnie profesor i ja na to nie reaguję. Pamiętajmy, że w dawnych czasach to się profesor mówiło, za moich czasów, to do nauczyciela w szkole się mówiło pani profesor, panie profesorze, jak się inaczej powiedziało, to no to była wielka wpadka. Natomiast w seminariach duchownych zawsze mówi się do wykładowców też panie profesor, księże profesorze. To, no to też jest przyzwyczajenie tego typu. Więc tak, mam dla pana profesora dość ciekawe i dziwne. Dlaczego dziwne? Pytanie, jak wygląda tradycyjne podejście do kwestii golenia nóg i innych miejsc przez kobiety? Owłosienie zostało dane ludziom przez Stwórcę, a więc naturalny stan ciała jest dobry z założenia. Tak więc nie jest to coś, czego powinno się wstydzić i pozbywać. Nagość jest przecież przez normalnych ludzi zakrywana. Jak wiadomo, w krajach takich jak Rumunia czy Rosja, zachodni wzorzec jest do dziś dużo mniej rozpowszechniony niż u nas i nikomu to nie przeszkadza, na przykład na Syberii. Tymczasem u nas nawet mężczyźni golą wszystko. Znaczy tak, to nie jest tak, że zakładamy, że z czymś się urodziliśmy, to pochodzi od Boga i wszystko jest okej, bo no, z klasy, ze szkoły średniej pamiętam, jeden był taki kolega, który był owłosiony jak małpa, miał futro, normalnie miał futro na plecach, na klatce piersiowej, na nogach, a inni koledzy, szczególnie blondyni, no to w ogóle nie widać było żadnego owłosienia, bo gdzieś te włoski znikały. Owłosienie, znaczy jest zasada savoir vivre. Dbamy o swoje człowieczeństwo i eksponujemy to człowieczeństwo, czyli separujemy się od naszej zwierzęcości. Człowiek to jest zwierzę rozumne, prawda? Ale ta rozumność, to człowieczeństwo, ta dusza nieśmiertelna powoduje, że jakby wznosimy się na wyższy poziom i jest to pewna myśl zawarta w savoir vivre. To jest jedna kwestia, czyli wszystko to, co zwierzęce, tego się pozbywamy. Owłosienie jest zwierzęce, owłosienia się pozbywamy. A druga kwestia w odniesieniu do kobiet, no, że kobiety jednak ładniej wyglądają, jak są nieowłosione, <laughs> prawda? I to nie jest kwestia mody, tylko to jest kwestia wyglądu i kobiety zawsze, pomimo to, że no, były czasy, że nie było takich rajstop czy pończoch przezroczystych, to kobiety pozbywały się owłosienia. Moja mama, pamiętam to z lat 60., zawsze przed wyjściem na jakieś przyjęcie opalała świeczką nogi, prawda? I natomiast wcześniej nie było tego problemu, bo kobiety nie ukazywały tych części ciała, na których mógł się pojawić jakiś włos, no bo kobietom na dekolcie, na plecach, bo na przyjęciach uroczystych odkrywa się lekko lub bardziej plecy, no to kobiety na dekolcie, na plecach nie miały włosów. Miały pod pachami, ale w dawnych czasach nie było sukienek, które byłyby zupełnie bez rękawów. To dopiero w pewnym momencie się pojawiło, szczególnie jako sukienki koktajlowe, prawda, że po podniesieniu ręki widać pachę. Prawda? Od tego momentu kobiety zaczęły golić się i pod pachą, jak zaczęły odkrywać pachę. Natomiast mężczyźni zawsze byli zakryci. Także nie było problemu z owłosieniem. Natomiast jak się pojawił ten problem, no to już zrobiła się kwestia mody, prawda? Czyli była moda taka, że owłosiony mężczyzna to taki macho, prawdziwy mężczyzna, a teraz jest jakieś takie, no, mężczyźni są coraz mniej męscy, coraz bardziej kobiecy, prawda? To zwróciła mi na to aptekarka, jak zacząłem wyśmiewać żonę w aptece, że ogląda jeden krem, drugi, trzeci, czwarty. I aptekarka się oburzyła i mówi, wie pan, ile tu mężczyzn kupuje, żeby krem pod oczy kupić, krem na noc, krem na rano i tak dalej, i tak dalej. I tutaj no, to jest, no tak, tak ja bym powiedział, to jest moja osobista opinia, że to jest problem zniewieścienia. No, natomiast ta zwierzęcość, znaczy zwalczanie zwierzęcości w świecie savoir vivre. Mamy być bardziej, mamy być wyższą kulturą, mamy być bardziej podniesieni, mamy być niezwierzęcy. I teraz jaki jest tego skutek wskazaniach savoir vivre, we wskazaniach etykiety. No po pierwsze, na przykład przy stole jest zasada nigdy niczego nie odgryzać, prawda? Bo odgryzanie jest właściwe dla zwierząt, prawda? Zwierzę się rzuca, hap, i odgryza. No więc człowiek nie odgryza, człowiek kroi i je. No i teraz na przykład z chlebem, no chleba się nie kroi, no to chleb się łamie, prawda? Już Chrystus łamał chleb. Nie kroił chleba, tylko łamał chleb i nie odgryzał. Bo niektórzy mówią, tego nie było w Ewangelii, savoir vivre to znaczy, że nie jest ważne. Kultura wyższa katolicka tworzyła się przez wieki. Nie można mówić, że mamy robić tylko to, co było, o czym przeczytaliśmy w Ewangeliach czy w Biblii, bo wtedy się zjudaizujemy, przejdziemy do kultury Żydów tamtego czasu. A mamy swoją własną kulturę europejską, katolicką. No i w związku z tym chleb łamiemy, prawda? Wszędzie wszystko kroimy na małe kawałki, które wkładamy do buzi. I są tylko wyjątki, prawda, że ze względu na wyjątkowy smak kawioru i wyjątkowe zestawienie tost, masło, kawior, no to tego się nie łamie, tego nie można łamać, to się odgryza. No i jeżeli są jakieś ptaszyska na stole wyjątkowo smaczne, na przykład bażant, a jak wiadomo, czy na przykład kawałki mięsa z kością jagnięce, to na niektórych przyjęciach dopuszcza się, że bierze się to do ręki i się obgryza, czyli gryzie, odgryza. No wtedy są te naczynka specjalne z wodą, z cytrynką pływającą, żeby ten tłuszcz się rozpuścił. Moczymy palce, prawda, wycieramy w specjalną serwetkę albo w naszą serwetkę. I kolejna rzecz, w poprzednim programie opowiadałem o panu, który wyraził swoje zirytowanie. I powiedziałem, że nie będę się do tego odnosił, tylko odniosę się w następnym programie. No właśnie, emocje to jest zwierzęcość. Więc emocji nie wyrażamy w świecie savoir w żaden sposób. Nikomu nie dajemy poznać, że w tej chwili w nas króluje pewna emocja, szczególnie negatywna, ale pozytywna też. W świecie savoir vivre nie jest właściwe takie zachowanie, że ktoś nagle zrywa się z miejsca, skacze do góry, krzyczy, śmieje się, ach, jak wspaniale, ach, jak wspaniale, prawda? Emocje są zwierzęce. Zwierzę nie potrafi zapanować nad swoimi emocjami, człowiek potrafi. Człowiek jest rozumny.
I ma zachowywać się w sposób rozumny, czyli kierować się rozumem, tak? Do tego wzywa savoir vivre, wzywa, nakazuje to etykieta. Czyli tak, ale nie tylko ukrywamy swoje emocje, szczególnie negatywne, no bo negatywne emocje mogą innym sprawić przykrość, prawda? Pozytywne mogą <laughs> tylko zirytować albo rozśmieszyć, prawda? Czy ktoś dojdzie do wniosku, że to nie jest człowiek ze świata savoir vivre, bo nie panuje nad swoimi pozytywnymi emocjami. Ale kwestia jest też uczuć, prawda? Znaczy człowiek ma nad wszystkim panować, ma być racjonalny, prawda? Czyli jeżeli uczucia kogoś lubimy, nie lubimy, kochamy, prawda? Nie tuli się nawet żony w towarzystwie i się jej nie całuje w usta, czy nawet gdziekolwiek się jej nie całuje, w nogę na przykład, no bo to jest cielesne, prawda? Już nie powiemy, że zwierzęce, ale cielesne, no i jest to okazywanie uczuć, prawda? I pamiętam, miałem taką koleżankę z klasy, z którą byłem dosyć blisko w liceum, bo ona mieszkała piętro niżej i w kółko chodziłem do niej odpisywać lekcje, albo pytać się, co było zadane, albo po prostu pogadać. No i jej umarł ojciec, nagle, młody człowiek stosunkowo. No i ona mnie zaprosiła na pogrzeb i byłem na tym pogrzebie i na tym pogrzebie była taka sytuacja, że jak już mieli włożyć trumnę do grobu, to matka tego zmarłego zaczęła krzyczeć, płakać i domagać się, żeby otwarto trumnę. I otwarto trumnę i ona rzuciła się na ciało, przytuliła się do tego ciała, zaczęła obcałowywać całą twarz zmarłego. No wreszcie ją oderwali, zakryli trumnę, włożyli ją do grobu, zakopali. No i ja przyszedłem taki wstrząśnięty do domu i mówię: mamo, no co za miłość, prawda, co za wielka miłość matki do syna. Na co mama powiedziała mi wtedy: nie, to jest brak umiejętności panowania nad sobą, uczuć się nie manifestuje w ten sposób, w żaden sposób się nie manifestuje uczuć. Prawda? Uczucia to jest coś wewnętrznego, coś intymnego, coś dla mnie. Bo ktoś może się rzucać na ciało, no bo nim uczucia, kierują. Ktoś może rzucać się na ciało, bo robi show, robi przedstawienie i dla wielu to będzie show i dla wielu będzie to niesmaczne, nieprzyjemne. A poza tym zasada. Robimy w świecie savoir vivre, stajemy się duchowi, stajemy się racjonalni. Prawda? To jest słuszne z wielu powodów. Tu nie chodzi tylko o pewną ideę, że człowiek to jest człowiek i człowiek to brzmi dumnie i jak mówi jeden z psalmów, jest mało co mniejszy. Bóg stworzył człowieka mało co mniejszym od aniołów. Prawda? Że człowiek ma w sobie coś z anioła. Nie tylko o to chodzi, tylko to wynika z pewnej mądrości świata kultury wyższej, świata savoir vivre, że manifestowanie jakichkolwiek emocji i jakichkolwiek uczuć najczęściej ma negatywne owoce. Albo jak ktoś chce, można przyjąć, może mieć negatywne owoce. A w świecie savoir vivre robimy wszystko, żeby żadnych negatywnych owoców nie było, żeby żadnych negatywnych odniesień nie było. I tutaj było takie pytanie i to będzie w którymś z kolejnych programów o tym, o czym nie wolno rozmawiać przy stole. Ja bym to rozszerzył, o czym nie wolno rozmawiać w towarzystwie. I to jest a propos tego, ale jak mówię o tym już nie dzisiaj. Dziękuję bardzo.